Zima nie odpuszcza. Na najbliższe dni prognozowane są opady śniegu. Polska znalazła się w zasięgu klina wyżowego, który sprowadzi do nas arktyczną pogodę. Meteorolodzy ostrzegają, że może wystąpić szereg zjawisk pogodowych, takich jak zawieje i zamiecie. Biuro prasowe Urzędu Miasta w Kutnie przekazuje, że drogowcy od samego rana pracują na ulicach.
Pogoda, którą mamy za oknem, oczywiście nie jest taka, jaką byśmy sobie, o jakiej byśmy marzyli. No i jest ona ciężka przede wszystkim dla drogowców. Można tutaj powiedzieć, że zima znowu zaskoczyła drogowców, no ale tak nie jest, z tego względu, że już od piątej rano pługopiaskarki wyjechały na ulicę Kutna, tylko że widzimy, co się dzieje. Ten śnieg, który w połączeniu z mrozem jest bardzo sypki, on z powrotem jest nawiewany na ulicę. Tworzą się zaspy lokalnie, także no cały czas jesteśmy na bieżąco pod telefonami. Wszyscy, którzy są związani z tym tematem w Urzędzie Miasta, pracują od rana na pełnych obrotach. Wszystko jest pod kontrolą. Z tego co wiem, to po południu ta sytuacja ma się jeszcze zmienić. Te opady mają no, zaniknąć, a drogowcy wtedy zamierzają poprowadzić taką zmasowaną akcję odśnieżania miasta.
Obfite opady śniegu to nie tylko utrudnienia dla kierowców, ale również dodatkowe obowiązki dla właścicieli posesji. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa przypomina o obowiązku odśnieżania dachów. Za nieprzestrzeganie zasad grożą wysokie kary finansowe. Synoptycy ostrzegają mieszkańców powiatu kutnowskiego. Trudne warunki mają się utrzymać do połowy tygodnia. Urząd Miasta przypomina o obowiązku odśnieżania.
Jeśli chodzi o prywatne posesje, a także o chodniki, no to warto wspomnieć, że chodniki przy prywatnych posesjach, bezpośrednio przylegające do posesji, należą w gestii odśnieżania do właśnie właścicieli tych posesji, czyli jeżeli mamy chodnik przy naszej posesji, no to jesteśmy odpowiedzialni za niego i to mówi nam ustawa o utrzymaniu porządku i czystości w mieście. Dlatego też no, apelujemy do wszystkich zarządców czy też właścicieli posesji o to, aby uprzątali te wszelkie zaspy śnieżne, no bo to będzie powodowało w przyszłości, może spowodować jakiekolwiek wypadki, a tego przecież oczywiście nie chcemy. Wyjątkiem jest tutaj ulica Królewska. Tutaj za odśnieżanie odpowiedzialne jest miasto, chociaż no też wspomagają nas dzielnie właściciele nieruchomości przyległych do, do ulicy Królewskiej. Właściciele nieruchomości są też zobowiązani do tego, żeby sprzątać dachy swoich posesji. No i oczywiście w tym momencie tego śniegu na dachach tyle nie ma, ale są też sople.
Za nieodśnieżony dach można otrzymać nawet pięćset złotych mandatu, natomiast za nieodśnieżony chodnik przy posesji jest to około stu złotych mandatu maksymalnie, a więc no, warto no, nie, nie robić sobie takich problemów i warto dbać o to, aby przy naszej posesji był po prostu porządek.
Warunki na drogach są złe. Kutnowska policja apeluje o zachowanie ostrożności i rozwagi podczas jazdy.
Intensywne opady śniegu, wiatr oraz minusowe temperatury, które obserwujemy za oknem, powodują duże utrudnienia w ruchu drogowym. Apelujemy tutaj o rozsądek, wyobraźnię, a również dostosowanie prędkości do warunków na drodze, a także przestrzeganie przepisów i zasad bezpiecznej jazdy. Pamiętajmy, że zimowe warunki wymagają od nas nie tylko większej wyobraźni i refleksu na drodze. W takiej sytuacji bardzo, bardzo łatwo wpaść w poślizg, bo droga hamowania się wydłuża, no przez co nie zawsze w porę jesteśmy w stanie zareagować. Dlatego pamiętajmy, że ta dopuszczalna prędkość nie oznacza w zimowych warunkach zawsze tą bezpieczną prędkość, a więc warto zdjąć nogę z gazu, wziąć pod uwagę swoje bezpieczeństwo, ale również innych. Pamiętajmy i przypominamy także o obowiązku oczyszczania pojazdów zalegającego śniegu i lodu, bowiem zgodnie z przepisami ustawy Prawa o ruchu drogowym na pojazd, który uczestniczy w ruchu, musi być tak wyposażony i utrzymany, aby korzystanie z niego nie zagrażało bezpieczeństwu osób nim jadących i innych uczestników ruchu drogowego. Pamiętajmy, że należy bardzo dokładnie odśnieżyć samochody, gdyż powoduje zalegający śnieg właśnie niebezpieczeństwo na drodze, a kierowca, który nie stosuje się do przepisów, musi liczyć się z mandatem nawet do pięciuset złotych.